Psalm, który podnosi duszę, gdy ciało nie może tego znieść. Ten psalm czyta się nie wtedy, gdy wszystko jest dobrze, ale wtedy, gdy człowiek zostaje sam z bólem, strachem i pytaniem, gdzie jesteś, Boże? Psalm 85 to nie piękna poezja, lecz krzyk żywej osoby, która nie ma już na czym polegać poza Bogiem. Zanim zaczniemy, daj nam znać, z jakiego kraju słuchasz. Miłej lektury i niech Bóg Cię błogosławi. Drodzy bracia i siostry, dziś będziemy mówić szczerze. Bez religijnych masek, bez wygodnych formułek, bez zwrotów, wszystko będzie dobrze, które tak często maskują ból. Bo Księga Psalmów nigdy nie była zbiorem pocieszających pocztówek. Psalmy to pamiętnik ludzkiej duszy doprowadzonej do granic możliwości. A Psalm 85 to jeden z najbardziej nagich tekstów w Piśmie Świętym. Ten psalm nie został napisany przez kogoś, komu się udało. Napisał go ktoś zmęczony. Ktoś, kto długo się modlił i nie widział odpowiedzi. Ktoś, kto nadal wierzył, mimo że jego ciało odmawiało mu posłuszeństwa, a dusza była wyczerpana. I właśnie dlatego ten psalm rezonuje dziś tak silnie, szczególnie dla tych po pięćdziesiątce, tych, którzy przeżyli życie i znają cenę straty, rozczarowania i milczenia Boga. Zauważ, jak zaczyna się ta modlitwa, nie od uwielbienia, nie od wdzięczności, lecz od prośby. Nakłoń ucha swego. To modlitwa kogoś, kto nie jest pewien, czy w ogóle jest słuchany. I tu natychmiast pojawia się napięcie, którego wielu boi się wypowiedzieć, co jeśli Bóg milczy? Co jeśli modlisz się latami, a twoja choroba nie ustępuje? Co jeśli wierzysz, służysz, wytrwasz, a jednak twoje ciało nadal się załamuje? Kościół rzadko z zadowoleniem przyjmuje takie pytania. Trudno je zadać. Łatwiej powiedzieć, brakuje ci wiary, albo to wszystko wola Boża. Ale Psalm 85 burzy tę wygodną teologię. Dawid nie usprawiedliwia się, nie wyjaśnia, nie filozofuje. Mówi wprost, jestem biedny i potrzebujący. Przyznaje się do swojej bezbronności. Nie udaje silnego wierzącego. Jest żywą osobą przed żywym Bogiem. I oto sedno sprawy. Uzdrowienie w tym psalmie nie zaczyna się od ciała. Zaczyna się od uczciwości. Dopóki człowiek stara się udawać silnego, duchowego i poprawnego, pozostaje zamknięty. Ale kiedy, jak Dawid, mówi, Panie, źle się czuję. Jestem wyczerpany. Boję się, wtedy zaczyna się prawdziwa modlitwa. Uwaga, Dawid nie żąda. On prosi. Nie dyktuje Bogu warunków. Trzyma się Bożego charakteru, jesteś dobry i miłosierny. To modlitwa człowieka, który pamięta, kto jest przed nim, nawet gdy nie odczuwa ulgi. To bardzo dojrzałe, dojrzałe zaufanie nie w cud, ale w osobę. Kryje się tu głęboki dylemat, z którym wielu ludzi mierzy się w dorosłym życiu. Często pragniemy uzdrowienia, ale boimy się, że wraz z uzdrowieniem Bóg zażąda zmiany.
Dawid jednak jest gotowy, naucz mnie Twojej drogi. Rozumie, że czasami choroba fizyczna wiąże się z duchowym zamętem. Nie zawsze. Nie automatycznie. Ale często. A Bóg działa głębiej, niż prosimy. Psalm 85 to modlitwa człowieka otoczonego wrogami. A tymi wrogami nie zawsze są ludzie. Czasami są to diagnozy. Czasami samotność. Czasami dzieci, które odeszły. Czasami kraj, który się zmienił. Czasami nasze własne ciała, które przestały być posłuszne. Dawid nie zaprzecza presji. Mówi o niej głośno. I w ten sposób nas uczy, nie ukrywaj bólu, zanieś go Bogu. Jest jeszcze jeden poruszający punkt, o którym rzadko się mówi. Dawid mówi, rozraduj duszę sługi swego. Nie prosi najpierw o usunięcie wrogów. Prosi o powrót radości. Bo człowiek może być formalnie żywy, ale wewnętrznie martwy. A Bóg uzdrawia nie tylko komórki, ale także pragnienie życia. Dla wielu z was jest to szczególnie bliskie. Wiele przeżyliście. Widzieliście, jak odchodzą bliscy, jak rozpadają się plany, jak zmieniają się kraje i wartości. I czasami wydaje się, że radość jest dla młodych. Ale Psalm 85 mówi, że nie. Radość jest duchową koniecznością. Bez niej dusza umiera przed ciałem. I zwróć uwagę na zakończenie. Dawid nie kończy się rozpaczą. Kończy z ufnością nie w sobie, lecz w Bogu. Pomogłeś mi i pocieszyłeś mnie. Nawet jeśli na zewnątrz nic się nie zmieniło, w środku już nastąpiła przemiana. To początek uzdrowienia. Ten psalm nie obiecuje łatwego życia. Nie gwarantuje natychmiastowego cudu. Ale daje coś więcej, przywraca człowiekowi żywą relację z Bogiem. A tam, gdzie jest żywa relacja, wszystko jest możliwe, wzmocnienie duszy, ulga dla ciała i pokój, który nie zależy od okoliczności. Jeśli czytasz ten psalm dzisiaj z bólem, nie jesteś słaby. Jesteś uczciwy. I właśnie z tego miejsca Bóg rozpoczyna swoje dzieło. Czytamy Psalm 85. Nakłoń, Panie, swego ucha i wysłuchaj mnie, bo jestem biedny i nędzny. Strzeż mojej duszy, bo Cię boję, ratuj, Boże mój, sługę swego, który w Tobie pokłada ufność. Zmiłuj się nade mną, Panie, bo wołam do Ciebie każdego dnia. Rozraduj duszę sługi swego, bo do Ciebie, Panie, wznoszę moją duszę. Bo Ty, Panie, jesteś dobry i miłosierny, i bogaty w miłosierdzie dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Usłysz moją modlitwę, Panie, i zważ na głos mojego błagania. W dniu mojej niedoli wołam do Ciebie, bo Ty mnie wysłuchasz. Nie ma Boga podobnego do Ciebie, Panie, i nie ma dzieł podobnych do Twoich. Wszystkie narody, które stworzyłeś, przyjdą i pokłonią się przed Tobą, Panie, i będą wielbić Twoje imię. Bo jesteś wielki i czynisz cuda Ty, Boże, Ty sam.
Naucz mnie drogi swojej, Panie, a będę chodził w prawdzie Twojej, umocnij moje serce w bojaźni Twojego imienia. Będę Cię chwalił, Panie, Boże mój, z całego serca i będę wielbił Twoje imię na wieki. Bo wielkie jest Twoje miłosierdzie nade mną, wybawiłeś moją duszę z najgłębszego piekła. Boże! Pyszni powstali przeciwko mnie, a zastęp zbuntowanych szukał mej duszy, a nie mieli Ciebie przed sobą. Ale Ty, Panie, jesteś Bogiem pełnym miłosierdzia i łaski, nieskorym do gniewu, bogatym w dobroć i prawdę. Wejrzyj na mnie i zmiłuj się nade mną, daj siłę słudze swemu i okal syna służebnicy swojej. Uczyń mi znak dobra, aby ci, którzy mnie nienawidzą, ujrzeli go i zawstydzili się, bo Ty, Panie, wsparłeś mnie i pocieszyłeś. Drodzy bracia i siostry, Psalm 85 nie jest abstrakcyjnym tekstem duchowym. To rozmowa człowieka, który dotarł do krawędzi. A jeśli przeczytamy go uważnie, bez nawyku, bez automatyzmu, zrozumiemy, nie ma tu żadnej religijnej teatralności. Nie ma tu żadnej poprawnej modlitwy. Oto prawda. Ten psalm stanowi samo serce Księgi Psalmów i zdaje się mówić nam, zanim Bóg zacznie uzdrawiać, człowiek musi przestać kłamać przede wszystkim wobec siebie. Dawid zaczyna od wyznania, jestem biedny i nędzny. I nie chodzi tu o pieniądze. Chodzi o stan umysłu. O wewnętrzną pustkę, gdy nie ma już nic do udowodnienia, nikogo, kto mógłby udawać, że jest silny, odnoszący sukcesy czy błogosławiony. Wielu z nas, zwłaszcza w średnim wieku, dobrze zna ten stan. Na zewnątrz wciąż się trzymasz, pracujesz, troszczysz się, uśmiechasz. Ale w środku czujesz zmęczenie, które nie ustępuje nawet po śnie. I tu pojawia się pierwsze bolesne pytanie, czy można z tym zwrócić się do Boga? Czy może najpierw doprowadzić się do porządku, a potem się modlić? Psalm 85 daje jasną odpowiedź. Jeśli przyjdziesz do Boga uczesany, przyniesiesz nie siebie, ale maskę. Zauważ, że Dawid nie mówi, jestem sprawiedliwy, więc mnie wysłuchaj. Mówi, jestem w potrzebie. To radykalnie zmienia akcent. Przyzwyczailiśmy się myśleć o modlitwie jako o nagrodzie za dobre zachowanie. Ale tutaj modlitwa jest wołaniem o przetrwanie. I to właśnie to wołanie słyszy Bóg. Dawid powtarza w kółko jedną myśl, codziennie wołam do Ciebie. I tu pojawia się napięcie, o którym rzadko się mówi w Kościele. Co robisz, jeśli modlisz się codziennie, a nie ma odpowiedzi? Co zrobić, jeśli lata mijają, a choroba nie ustępuje? Co, jeśli relacje się nie goją? Co, jeśli samotność nie mija? Wiele osób w tym momencie po cichu porzuca wiarę.
Nie ze złości. Ze zmęczenia. Bo wydaje się, że jeśli Bóg nie odpowie od razu, to nie odpowie wcale. Ale Psalm 85 odsłania inną rzeczywistość. Dawid nie ukrywa powtarzania swojej modlitwy. Nie wstydzi się prosić o to samo w kółko. Nie boi się wydawać nachalny. I w ten sposób burzy fałszywe przekonanie, że prawdziwa wiara to cicha cierpliwość. Nie. Prawdziwa wiara to wytrwałość, nawet gdy wszystko w środku krzyczy – dość. Wtedy Dawid wypowiada słowa, które mogą brzmieć śmiało: w dniu mojej niedoli będę wołał do Ciebie, bo Ty mnie wysłuchasz. Nie mówi, może mnie wysłuchasz. On twierdzi. I tu pojawia się wewnętrzny dylemat. Jak można być pewnym czegoś, czego się jeszcze nie widzi? To nie jest logika rezultatów. To logika relacji. Dawid zna Boga nie ze słyszenia. Zna jego charakter. A kiedy wszystko inne zawodzi, kurczowo trzyma się nie okoliczności, ale tego, kim jest Bóg. Zrozumienie tego jest kluczowe. Dawid nie jest osamotniony. Jest otoczony wrogami. I ci wrogowie niekoniecznie są zewnętrzni. Czasami są to wspomnienia. Czasami poczucie winy z powodu przeszłych decyzji. Czasami strach przed starością, strach przed bezradnością, strach przed staniem się ciężarem. Psalm szczerze przyznaje, istnieje presja. A Bóg nie mówi, udawaj, że to nie istnieje. Bóg pozwala nam nazwać wroga. I oto jeden z najmocniejszych zwrotów akcji w psalmie. Dawid prosi nie tylko o wybawienie, ale i o wskazówki. Naucz mnie, Panie, Twojej drogi. To oznacza, że przyznaje, że być może jego ścieżka była zła. I tu dochodzimy do bardzo niewygodnej prawdy. Czasami Bóg nie zabiera bólu, ponieważ ból jest sygnałem. Nie kara, ale sygnał. Nie zawsze. Ale czasami. A dojrzała wiara to umiejętność pytania, Panie, czego chcesz mnie nauczyć, a nie tylko od czego chcesz mnie uwolnić. To trudne pytanie. Zwłaszcza dla ludzi, którzy są przyzwyczajeni do kontrolowania wszystkiego, kalkulowania wszystkiego, robienia wszystkiego poprawnie. Ale Psalm 85 mówi, droga do uzdrowienia wiedzie przez pokorę, a nie przez kontrolę. I wreszcie zakończenie. Dawid mówi o sztandarze dobra. Nie prosi o zniszczenie wrogów. Prosi, aby Bóg pokazał swoją obecność. Czasami to wystarczy. Czasami jeden mały znak bliskości Boga może wesprzeć człowieka bardziej niż całkowita zmiana okoliczności. Ten psalm uczy nas, że uzdrowienie to proces. Czasami cichy. Czasami bolesny. Ale zawsze zaczynający się od prawdy. Drodzy bracia i siostry, jeśli dziś usłyszałeś siebie w tym psalmie, to znaczy, że żyjesz. Nawet jeśli twoje ciało słabnie. Nawet jeśli twoja dusza jest zmęczona.
Nawet jeśli twoja wiara stała się cichsza niż wcześniej. Najstraszniejsza rzecz to nie ból ani choroba. Najstraszniejsza rzecz to obojętność. Kiedy człowiek przestaje się przejmować, czy Bóg go wysłucha, czy nie. Psalm 85 nie został napisany dla ludzi, którzy mają już wszystko poukładane. Został napisany dla tych, którzy żyją dalej pomimo rozczarowań. Dla tych, którzy nie są już młodzi, którzy znają wartość błędów, którzy rozumieją, że czas nie wraca, a decyzje niosą ze sobą konsekwencje. I to właśnie do tych ludzi ten psalm mówi: nie jesteście zgubieni. Bardzo często w dorosłym życiu człowiek staje w obliczu wewnętrznego osądu. Spogląda wstecz i myśli, gdybym tylko postąpił inaczej. Gdybym tylko nie milczał. Gdybym tylko nie wierzył. A ten osąd może być bardziej destrukcyjny niż jakakolwiek choroba. Ale Bóg w tym psalmie nie występuje jako oskarżyciel. Działa jako ten, który słucha. Który się pochyla. Który nie spieszy się. I tu pojawia się ważny wybór. Możesz dalej żyć, zamykając serce i mówiąc sobie, za późno, żeby cokolwiek zmienić. Albo możesz, jak Dawid, powiedzieć, Panie, naucz mnie. Nie przywracaj mi młodości. Nie naprawiaj przeszłości. Ale naucz mnie żyć teraz szczerze, głęboko, prawdziwie. Dla niektórych oznacza to przebaczenie, mimo że wydaje się, że nie mają już na to sił. Dla innych oznacza to prośbę o przebaczenie, mimo że duma stawia opór. Dla innych oznacza to przyznanie, że wiara stała się formalna, a ich relacja z Bogiem nawykiem. To bolesne kroki. Ale bez nich nie ma uzdrowienia. Psalm 85 nie obiecuje, że jutro wszystko będzie łatwe. Obiecuje coś bardziej niezawodnego, Bóg jest blisko. Nawet gdy ciało odmawia posłuszeństwa. Nawet gdy dusza jest pusta. Nawet gdy modlitwa brzmi jak szept, a nie krzyk. A może najbardziej nieoczekiwanym zwrotem akcji w tym psalmie jest to, że kończy się on nie zwycięstwem nad wrogami, ale pocieszeniem. Pomagałeś mi i pocieszałeś mnie. Czasami Bóg zmienia okoliczności. Czasami zmienia serce. Ale pocieszenie jest znakiem, że nie jesteś sam. Jeśli dzisiaj znajdziesz się w punkcie, w którym wiara i zmęczenie idą ręka w rękę, nie spiesz się z odejściem. Nie wyciągaj pochopnych wniosków. Nie spiesz się z zamykaniem się w sobie. Bóg, który usłyszał Dawida, słyszy również ciebie. I być może to właśnie przez ten psalm mówi, jestem tutaj. Mów do mnie. Nawet jeśli jeszcze nie widzisz odpowiedzi. Ponieważ droga do uzdrowienia zaczyna się nie wtedy, gdy ból ustępuje, ale gdy człowiek przestaje milczeć przed Bogiem. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie tego kazania do końca. Zasubskrybujcie kanał i podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Podzielcie się tym z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniecie nagrodzeni. Niech Bóg was błogosławi i do zobaczenia wkrótce.